To jest zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana ministra Żurka, przestępstwa z artykułu 231, paragraf 1 kodeksu karnego. Również, jak tutaj państwo widzicie, to zawiadomienie zostało w dniu dzisiejszym złożone w prokuraturze okręgowej w Warszawie. No, zobaczymy, czy prokuratura jest niezależna, czy podejmie to postępowanie, czy będzie prowadzić to postępowanie. To jest ten akt, który wydał pan minister Żurek, w którym w sposób absolutnie bezprawny próbuje poprzez rozporządzenie zmieniać ustawę. Myślę, że to adepci prawa na pierwszym, drugim roku studiów wiedzą, że jest to absolutnie niemożliwe, tym bardziej wie to były sędzia, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, a mimo to działa w taki sposób. Pan prezydent podpisał wniosek, ten wniosek został dzisiaj złożony, teraz sprawa jest już, można powiedzieć, zawisła przed Trybunałem Konstytucyjnym. Ci prezesi, którzy są wskazywani przez ministra sprawiedliwości, pana Żurka, mają później wskazywać przewodniczących wydziałów i wespół zespół mają ustalać składy orzekające. Czy jest lepszy system niż losowanie? Nie ma takiego systemu, bo tylko ten system tak naprawdę zapewnia bezstronność i właśnie niedobieranie sędziów do sprawy. Artykuł 7, przypomnę, tej władzy warto to przypominać, zasada praworządności, że władzy można tylko tyle, ile wynika z przepisów prawa. Tutaj ponawiam ten apel, który był już skierowany przez prezydenta Rzeczypospolitej, pana Karola Nawrockiego, do wszystkich sędziów. Pamiętajcie państwo, podlegacie tylko konstytucji i ustawom. Konstytucji i ustawom, a nie rozporządzeniom, tym bardziej rozporządzeniom, które są w sposób oczywisty, niezgodne z prawem, z ustawą i które są wydane bez podstawy prawnej. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałem poinformować w imieniu prezydenta, pana prezydenta Nawrockiego, ale także w imieniu swoim o działaniach, które zostały w ostatnim czasie podjęte przez pana prezydenta i przeze mnie jako szefa kancelarii prezydenta w nawiązaniu do bezprawnych działań pana ministra Żurka. W pierwszej kolejności chcę poinformować, że dzisiaj został złożony wniosek pana prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego dotyczący rozporządzenia regulaminu urzędowania sądów powszechnych. To jest ten akt, który wydał pan minister Żurek, w którym w sposób absolutnie bezprawny próbuje poprzez rozporządzenie zmieniać ustawę. Myślę, że to adepci prawa na pierwszym, drugim roku studiów wiedzą, że jest to absolutnie niemożliwe, tym bardziej wie to były sędzia, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, a mimo to działa w taki sposób. Pan prezydent podpisał wniosek, ten wniosek został dzisiaj złożony, teraz sprawa jest już, można powiedzieć, zawisła przed Trybunałem Konstytucyjnym, który zbada, bo taka jest rola Trybunału Konstytucyjnego, zgodność tego rozporządzenia, a właściwie jego niezgodność, ale oczywiście to jest decyzja w pełni suwerenna, niezależna, niezawisłych sędziów Trybunału, czy to rozporządzenie jest zgodne z konstytucją, czy też z konstytucją nie jest. W ocenie pana prezydenta Nawrockiego to rozporządzenie narusza szereg przepisów ustawy zasadniczej. Ja wymienię te najważniejsze.
Niezgodność paragrafu 1, punkt 2 i 3 paragrafu 2 z artykułem 7 w związku z artykułem 10, artykułem 45 ustęp 1, artykułem 92 ustęp 1, artykułem 173, artykułem 176 ustęp 2 oraz artykułem 170 ustęp 1. Jak widać, pan minister Żurek ma rozmach. To nie chodzi o jeden przepis ustawy zasadniczej, to nie chodzi o jeden przepis konstytucji, który to bezprawne rozporządzenie łamie, ale szereg przepisów. W istocie jest to próba wskazywania politycznym palcem, podkreślam, politycznym palcem przez władzę wykonawczą, przez pana ministra Żurka, jak rozumiem działającego z umocowania premiera Tuska, do tego, żeby w procesach sędziowie nie byli losowani jak do tej pory, tylko sędziowie byli wyznaczani. I to w taki sposób, że w składach trzyosobowych tylko jeden sędzia będzie losowany, a dwóch pozostałych może być wskazywanych palcem, czy to przez przewodniczącego wydziału, czy to przez prezesa sądu. Przypomnę, że prezesi sądu, zresztą w sposób też w ocenie pana prezydenta nielegalni, są wymieniani bez opinii, bez informacji z Krajowej Rady Sądownictwa, a więc ci prezesi, którzy są wskazywani przez ministra sprawiedliwości pana Żurka, mają później wskazywać przewodniczących wydziałów i wespół zespół mają ustalać składy orzekające. Czy jest lepszy system niż losowanie? Nie ma takiego systemu, bo tylko ten system tak naprawdę zapewnia bezstronność i właśnie niedobieranie sędziów do sprawy. Tacy, którzy wydadzą, jak rozumiem, dobry wyrok. Tacy, o których minister Żurek mówi, zaufani sędziowie. My nie potrzebujemy, szanowni państwo, i to apel do pana ministra Żurka i do tego rządu, zaufanych sędziów ministra tego czy innego, tylko potrzebujemy sędziów niezawisłych, potrzebujemy sądów niezależnych, a nie zaufanych sędziów, którzy, jak rozumiem, mają być rozgrzani do konkretnej sprawy, żeby wydali odpowiedni, przychylny dla tej władzy wyrok. Taka jest istota tego bezprawnego rozporządzenia. Ono oczywiście jest, no, tak jak już mówiłem, w wielu punktach niezgodne z przepisami Konstytucji. A teraz rozwinę, jeżeli chodzi o artykuł 92 ustęp 1, przekroczenie delegacji artykułu 41 paragraf 1 ustawy dotyczącej ustroju o sądach powszechnych, ustroju sądów powszechnych w sprzeczności z artykułem 47 a paragraf 1 tejże ustawy, który statuuje losowy przydział spraw. Akt wykonawczy, a więc to rozporządzenie ministra Żurka, modyfikuje ustawową zasadę, szanowni państwo, ustawową zasadę losowości całego składu, a nie tylko jednej spośród trzech osób, dopuszczając dobór dwóch sędziów decyzją przewodniczącego. Ewidentnie pan minister Żurek łamie w tym zakresie ustawę. Kolejna kwestia to jest artykuł 10 i artykuł 7. Artykuł 7, przypomnę, tej władzy warto to przypominać, zasada praworządności, że władzy można tylko tyle, ile wynika z przepisów prawa. Minister działa poza podstawą prawną i ingeruje w materię ustawową, ustrojową organizacji sądów. Tym samym władza wykonawcza realnie kształtuje skład sądu orzekającego, co narusza równowagę władz i wykracza poza granice delegacji. Tu w sposób szczególny widać te zapędy tej władzy, w sposób szczególny reprezentowanej w wymiarze sprawiedliwości przez ministra Żurka, która po prostu nie chce sądów niezawisłych, nie chce sądów niezależnych, tylko chce politycznym palcem wskazywać tych, którzy mają w danej konkretnej sprawie orzekać, tak żeby orzeczenie było dla tej władzy dobre. Artykuł 173, odrębność i niezależność sądów oraz artykuł 178 ustęp 1, niezawisłość sędziów. Mechanizm w cudzysłowie doboru dwóch sędziów przez organ administracji sądowej, jak już mówiłem, albo przewodniczący, albo prezes sądu wskazywany przez ministra sprawiedliwości, stwarza olbrzymią przestrzeń do wpływu władzy wykonawczej na władzę sądowniczą. Artykuł 176 ustęp 2. Zasada ustalania składów wieloosobowych wpływająca na ustrój. Ustrój sądów i postępowanie przed nim określa ustawa, a nie rozporządzenie. Kolejny artykuł, artykuł 45 ustęp 1, prawo do sądu. Właściwy, niezależny, bezstronny i ustanowiony ustawą przede wszystkim sąd. To są wymogi demokratycznego państwa prawa, to są wymogi konstytucyjne, żeby skład sądu, sąd był ustanowiony na podstawie ustawy, nie rozporządzenia. O tym mówią także trybunały europejskie, ustawy, a nie rozporządzenia. Ten rząd i minister Żurek nie ma mocy, żeby przeforsować przez parlament i uzyskać podpis prezydenta swoich nielegalnych, często bezprawnych, skandalicznych często rozstrzygnięć. W związku z tym próbuje w sposób taki bezprecedensowy, absolutnie świadomy, ostentacyjny łamać prawo i próbuje obchodzić prerogatywę prezydenta, bo w istocie jeżeli nie ma podpisu pod ustawą, to nie ma zgody na tego rodzaju rozwiązania, które powinny znaleźć się w ustawie, dlatego pan Żurek chce robić to rozporządzeniem i tutaj ponawiam ten apel, który był już skierowany przez prezydenta Rzeczypospolitej, pana Karola Nawrockiego, do wszystkich sędziów. Pamiętajcie państwo, podlegacie tylko konstytucji i ustawom. Konstytucji i ustawom, a nie rozporządzeniom, tym bardziej rozporządzeniom, które są w sposób oczywisty niezgodne z prawem, z ustawą i które są wydane bez podstawy prawnej. To są te zasadnicze kwestie, które chciałem poruszyć, jeżeli chodzi o wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Będziemy teraz czekać, pan prezydent będzie czekał na rozstrzygnięcie tej sprawy przez Trybunał Konstytucyjny. No w mojej ocenie tutaj sprawa jest absolutnie oczywista. Ale jest jeszcze, i to jest ten wniosek, on został dzisiaj, szanowni państwo, złożony do Trybunału Konstytucyjnego, więc sprawa ma już swój bieg. Natomiast jeszcze tutaj wniosek. Natomiast chciałem też powiedzieć o drugim działaniu, które jako szef Kancelarii Prezydenta podjąłem na skutek także tego wniosku, czy w następstwie tego wniosku skierowanego przez pana prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego. To jest zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana ministra Żurka, przestępstwa z artykułu 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Również, jak tutaj państwo widzicie, to zawiadomienie zostało w dniu dzisiejszym złożone w Prokuraturze Okręgowej w Warszawie. No, zobaczymy, czy prokuratura jest niezależna, czy podejmie to postępowanie, czy będzie prowadzić to postępowanie, bo opis tego czynu, który z wielkim prawdopodobieństwem jest po prostu przestępstwem, bo o tym na koniec musi orzec niezawisły i niezależny sąd, brzmi w sposób następujący. Zawiadamiam o tym, że w dniu 29 września 2025 roku, a więc w dniu podpisania rozporządzenia, Waldemar Żurek, działając jako minister sprawiedliwości, podpisał rozporządzenie zmieniające rozporządzenie Regulamin Urzędowania Sądów Powszechnych bez uprzedniego zasięgnięcia wymaganej artykułem 41 paragraf 1 ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych opinii Krajowej Rady Sądownictwa, które zostało opublikowane w dniu 30 września 2025 roku, w którym to rozporządzeniu dodał m.in. paragraf 50 ustęp 1a regulaminu w następującym brzmieniu. Przewodniczący wydziału może zdecydować w przypadku potrzeby poprawy efektywności pracy wydziału, że sprawy rozpoznawane w składzie trzech sędziów przydzieli referentom system, a pozostałych dwóch członków składu wyznaczy przewodniczący wydziału według zasad określonych przez prezesa sądu po zasięgnięciu opinii kolegium właściwego sądu. Krótko mówiąc, będę za chwilę kontynuował, wola i niewola przewodniczącego i prezesa w tym zakresie będzie decydować. W różnych sądach będą różne praktyki w żaden sposób niekontrolowane. Czyli całkowita dowolność, jeżeli chodzi o wskazywanie składu orzekającego.
Pomimo, i to jest ważne, pomimo opinii Rządowego Centrum Legislacji z dnia 16 sierpnia 2025 roku oraz opinii Krajowej Rady Sądownictwa z dnia 12 września 2025 roku, a także pisemnych opinii przedstawicieli środowisk sędziowskich i prawniczych. Opinia Stowarzyszenia Prawnicy dla Polski, opinia Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Sędziów, Sędziowie Rzeczypospolitej, opinia Stowarzyszenia Absolwentów i Aplikantów Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury Votum, ale także opinia Krajowej Rady Komorniczej z dnia 5 września 2025 roku. Te opinie jednoznacznie wskazują, że taki zapis rozporządzenia narusza rażąco artykuł 47a, paragraf 1 ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, nakazujący losowy przydział spraw wszystkim sędziom i asesorom sądowym, a jednocześnie narusza artykuł 7, artykuł 2, artykuł 92 ust. 1 Konstytucji, to jest zasadę legalizmu i działania w granicach prawa, artykuł 10, artykuł 173, artykuł 176 ust. 2, artykuł 178 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej poprzez bezprawną ingerencję organów władzy wykonawczej w niezależność władzy sądowniczej i niezawisłość sędziów oraz niezależność sądów. Zapewniający prawo do bezstronnego sądu ustanowionego ustawą poprzez stworzenie możliwości arbitralnego wyznaczenia składów orzekających, a w konsekwencji wydał akt wykonawczy poza delegacją ustawową i sprzeczny z ustawą, czym przekroczył przysługujące mu jako ministrowi sprawiedliwości uprawnienia, działając na szkodę interesu publicznego, jakim jest praworządność i niezależność wymiaru sprawiedliwości oraz prawo obywateli do bezstronnego sądu ustanowionego ustawą, to jest o czyn z artykułu 231. Myślę, że